Drzwi sali lekcyjnej otworzyły się gwałtownie z taką siłą, że sprawiły, iż cała ściana zadrgała. Elena Morales, młoda nauczycielka dwudziestoczteroletnia, zamarła w trakcie pisania na tablicy, gdy trzech uczniów ostatniej klasy wtargnęło na jej zaawansowaną lekcję literatury. Ten, który przewodził grupie, Ricardo Herrera, osiemnastoletni chłopak o szerokich barkach, wskazał na nią bezpośrednio, mówiąc: „Musimy porozmawiać teraz”. Jeho ton niósł intymidację, która sprawiła, że reszta uczniów skuliła się przy swoich ławkach. Jednak Elena nie skuliła się. Odłożyła swój marker powolnymi i zdecydowanymi ruchami. To, czego nikt w liceum Robledal nie wiedział, było to, że ich nowa nauczycielka angielskiego poświęciła całą dekadę na trening mieszanych sztuk walki. Młodzi ludzie, wyraziła Elena głosem mocnym jak skała. Zakłócacie moją lekcję. Jakakolwiek sprawa, którą macie, może poczekać. Nie, przerwał jej Ricardo, robiąc krok naprzód. Jeho towarzysze Diego Martinez i Alejandro Torres ustawili się po jego bokach. Nie może poczekać. Dałaś mi ocenę niedostateczną za tę pracę. Zamierzasz ją zmienić. Twoja praca była skopiowana, stwierdziła Elena bezpośrednio. sześćdziesiąt procent wzięte ze stron internetowych. Ocena pozostaje taka sama. Twarz Ricardo się czerwieniła. Zrobił kolejny krok naprzód. Nie masz pojęcia, z kim się zadałaś. Mój ojciec kontroluje tę miejscowość. Jednym słowem od niego odejdziesz. Elena pozostała nieruchoma, nawet nie mrugnęła. Cofnij się, Ricardo. A co się stanie? Zadrwił z nieprzyjemnym i ostrym śmiechem. Co może zrobić taka mała nauczycielka jak ty? To był moment, gdy Diego postanowił być sprytny. Przemieścił się za Elenę, podczas gdy ona skupiała się na Ricardo, wyciągając rękę w kierunku stosu ocenionych prac na jej biurku. Jeho ręka nigdy nie osiągnęła swojego celu. Płynnym ruchem Elena odwróciła się, chwyciła jego nadgarstek i zastosowała kontrolowa chwyt na ramię, który sprawił, że krzyknął ze zdziwienia. Nie dotykajcie mojego biurka, oświadczyła spokojnie, zwalniając go lekkim pchnięciem, które sprawiło, że cofnął się potykając. Sala wypełniła się szeptami. Boże, jest jak ninja czy coś podobnego. Upokorzenie Ricardo zamieniło się w furię. Właśnie zaatakowałaś ucznia. Jesteś skończona. Chroniłam swoje rzeczy przed kradzieżą, poprawiła Elena, sięgając po telefon. A ta dyskusja się skończyła. Możecie złożyć swoje skargi do dyrektora Colemana. Teraz opuśćcie moją salę. Nie idziemy nigdzie, w końcu odezwał się Alejandro. Dopóki nie poprawisz tej oceny. Palec Eleny pozostawał nad ekranem telefonu.
W takim przypadku poproszę, żeby ochrona was wyprowadziła. Wybór należy do was. Przez chwilę konfrontacja trwała. Dwudziestu ośmiu uczniów wstrzymało oddech, obserwując swoją drobną nauczycielkę literatury konfrontującą się z trzema z najbardziej przerażających zastraszaczy w szkole bez zdenerwowania. To się nie skończyło, wymruczał Ricardo, cofając się w kierunku wyjścia. Właśnie popełniłaś największy błąd swojego życia. Po ich odejściu Elena zwróciła się do swojej klasy, jakby nic się nie stało. Więc w którym punkcie się zatrzymaliśmy? A, właśnie, symbolizm w siódmym rozdziale. Tego samego popołudnia telefon Eleny wibrował. Wiadomość z nieznanego numeru. Sprawdź swój pojazd. Zanim dotarła na parking, tuzin uczniów utworzył krąg wokół jej Honda Civic. Ktoś rozpylił wulgarne słowa po całej masce jasno-czerwoną farbą. Jej opony zostały przebite. Święty Boże, profesor Morales! Sofia Chen pobiegła do niej. Widziałam, jak to robią, ale mnie zastraszyły. Spokojnie, Sofia. Elena zbadała szkody z praktycznym spokojem. Widziałaś kogo? Sofia rozejrzała się nerwowo. Diego i Alejandro, ale wszyscy wiedzą, że Ricardo to nakazał. Elena wyjęła telefon i zaczęła robić zdjęcia. Inni uczniowie już wgrywali. I filmy na media społecznościowe. W ciągu minut Matone Robledal stało się lokalnym trendem. Następny poranek przyniósł nowe nękanie. Wejście do jej sali było pokryte wydrukowanymi zrzutami ekranu z fałszywego konta mediów społecznościowych, które ktoś sfabrykował, używając jej nazwiska. Posty były podłe, rasistowskie, całkowicie wymyślone. To nie jest prawdziwe, oświadczyła Sofia głośno. Ktoś to wymyślił? Elena spokojnie usunęła każdy papier, dodając je do folderu dowodów. Podczas pierwszej lekcji jej projektor nagle pokazał niestosowną treść. Ktoś infiltrował jej komputer, wyłączyła go i kontynuowała nauczanie z pamięci. W przerwie wicedyrektor Herrera wezwał ją do swojego gabinetu. Otrzymaliśmy kilka skarg dotyczących twojego agresywnego zachowania wobec uczniów. Masz na myśli, kiedy uniemożliwiłam uczniowi kradzież dokumentów z mojego biurka? Chłopcy twierdzą, że zaatakowałaś ich bez powodu. Było dwadzieścia osiem świadków, którzy widzieli dokładnie to, co się stało. Herrera poruszył się z niewygodą. Może gdybyś przeprosiła Ricardo i zmieniła jego ocenę na coś bardziej sprawiedliwego? Prosisz mnie, żebym zmieniła ocenę splagiatowanej pracy i przeprosiła uczniów, którzy zdewastowali mój samochód? Domniemany wandalizm. Nie ma dowodów, że to oni. Elena wstała. Już rozumiem. Dziękuję za wyjaśnienie, jakie jest stanowisko administracji.
Czwartek przyniósł intensyfikowane nękanie. Elena odkryła swoje miejsce parkingowe dla nauczycieli zablokowane przez ogromną ciężarówkę Ricardo. Jej przednia szyba była pokryta wulgarnymi naklejkami. Podczas lekcji jej połączenie internetowe tajemniczo zawiodło. Ktoś wykonał fałszywe telefony ze skargami do zarządu szkoły, ale najgorsze było obserwowanie, jak to wpłynęło na jej innych uczniów. Byli niespokojni, rozproszeni, bali się zwracać na siebie uwagę Ricardo. Profesor Morales, Jasmin Rodriguez podeszła po lekcjach ledwo słyszalnym głosem. Chciałam ci podziękować za stawienie im czoła. Nikt nigdy tego nie robi. Też cię dręczyli? Oczy Jasmin zaszliły łzami. W zeszłym roku to zgłosiłam, ale nic się nie stało. Ojciec Ricardo się tym zajął. Widzenie, jak walczysz, coś znaczy. Piątkowy poranek przyszedł z burzowymi chmurami, które pasowały do nastroju Eleny. Dwadzieścia minut po pierwszej lekcji Ricardo wszedł spóźniony z arogancją. Panie Herrera, wyraziła Elena, nie podnosząc wzroku. Spóźniłeś się, to oznacza karę. Klasa milczała. Nikt nie dawał kary Ricardo Herrera. Tak, nieważne. Miałem trening futbolu. Trening nie zaczyna się przed piętnastą trzydzieści. Kara dzisiaj w mojej sali. Nie przyjdę na twoją śmieszną karę. Wtedy oblałeś ten przedmiot. Sam decydujesz. Nie możesz mnie oblać za niechodzenie na karę. Mogę cię oblać za opuszczenie dwudziestu procent moich lekcji, przedstawienie skopiowanej pracy i odmowę przestrzegania podstawowych zasad sali lekcyjnej. Elena w końcu podniosła wzrok, spotykając jego oczy ze spokojną intensywnością. Czy chciałbyś, żebym kontynuowała? Ricardo wstał tak gwałtownie, że jego krzesło zaskrzypiało na podłodze. Będziesz tego żałować. To groźba, panie Herrera? Bo nagrywam tę rozmowę, a groźby wobec eduktorów są podstawą do usunięcia ze szkoły. Jego twarz stała się fioletowa. Nagrywanie. Nie możesz nagrywać bez pozwolenia. W rzeczywistości, w publicznym środowisku sali lekcyjnej z wyraźnym powiadomieniem mogę. Jest to w programie, który podpisałeś. Strona trzecia, sekcja druga. Po raz pierwszy, odkąd Elena go poznała, Ricardo wydawał się niepewny. Spojrzał na swoich przyjaciół. Ale Diego i Alejandro wyglądali równie zdezorientowani. Usiądź, Ricardo, powiedziała łagodnie. Albo wyjdź, ale jeśli wyjdziesz, nie wracaj bez konferencji z twoimi rodzicami. Konfrontacja trwała trzydzieści sekund. W końcu Ricardo wziął swój plecak i wyszedł wściekły, trzaskając drzwiami. Gdy lekcja się skończyła, Sofia została. Profesor Morales, on tego nie puści. Jeho tata, zarząd szkolny będą za tobą. Elena uśmiechnęła się. Uśmiech wojowniczki, niech piarś zyjdą.
Tego popołudnia dyrektor Coleman wszedł z trzema członkami zarządu szkolnego i burmistrzem Herrera osobiście. Panno Morales, zaczął Coleman niezręcznie, musimy omówić twoje traktowanie pod J. Masz na myśli moje egzekwowanie norm akademickich? Burmistrz Herrera wystąpił naprzód, starsza wersja swojego syna. Te same szerokie barki, ten sam arogancki uśmiech. Nie gramy w gry. Nękałaś mojego syna, tworząc wrogie środowisko nauki. Mam dokumentację każdej interakcji z twoim synem, odpowiedziała Elena, włączając wandalizm mojej własności, cyberprześladowanie i próby oszustwa akademickiego. Chciałbyś to przejrzeć? Sfabrykowane dowody, odrzucił burmistrz. Słowo nowicjusz nauczycielki przeciwko uznanym członkom społeczności. Członek zarządu przemówił. Może byłoby lepiej, gdybyś ponownie rozważyła swoją pozycję tutaj. Moglibyśmy zorganizować korzystną rekomendację. Próbujecie mnie wyrzucić z miasta, bo nie pozwalam waszym uczniom oszukiwać. Bo jesteś problematyczna, wyplunął burmistrz Herrera. To ostatnie ostrzeżenie. Zostaw mojego syna w spokoju albo stań się twarz z konsekwencjami. Elena podeszła do swojego biurka, wyjęła swój folder dowodów. Z całym szacunkiem, panie Herrera, pański syn jest zastraszaczem, który terroryzował uczniów przez lata, a pan na to pozwalał. To się teraz kończy. Nie masz pojęcia, z kim masz do czynienia. Pan też nie, odpowiedziała Elena. Po tym jak wyszli, Elena siedziała sama, wiedząc, że właśnie wypowiedziała wojnę najpotężniejszej rodzinie w mieście. Jej telefon wibrował, wiadomość z nieznanego numeru: zapłacisz za brak szacunku wobec Herrera. Usunęła ją i wróciła do oceniania prac. Poniedziałkowy poranek przyniósł chaos. Ktoś stworzył deepfake'owy film z nią w kompromitującej sytuacji. Oczywiście fałszywy dla każdego, kto obserwował uważnie, ale w erze wiralnych treści kto obserwuje uważnie. Elena poszła bezpośrednio do biura dyrektora Colemana. Ktoś stworzył pornograficzną treść deepfake ze mną i rozpowszechnił ją wśród nieletnich. To przestępstwo federalne. Złożę raport policyjny, skontaktuję się z oddziałem cyberprzestępczości F B I i moim prawnikiem. Teraz nie bądźmy pochopni. Pochopni? Głos Eleny się podniósł. Twoi uczniowie dzielą się pornograficzną treścią nauczycielki. Jeśli nie działasz natychmiast, jesteś współwinny. W ciągu godzin śledztwo doprowadziło do komputera w dziale sportowym, do którego uzyskano dostęp za pomocą identyfikatora studenckiego Diego Martineza. Do lunchu umundurowi funkcjonariusze policji eskortowali Diego w kajdankach. Ricardo znalazł Elenę podczas jej wolnego czasu, jego zwykła arogancja znikła.
Musisz to zatrzymać. Diego nie wiedział, że to nielegalne. Działania mają konsekwencje, Ricardo. Coś, czego twój ojciec powinien był cię nauczyć. Mój tata cię za to zniszczy. Elena wstała i po raz pierwszy Ricardo wydawał się dostrzec, jak się zachowywała. Zrównoważona postawa, kontrolowany oddech, ekonomiczna precyzja. Twój tata może próbować, ale stawiałam czoła zastraszaczom większym od niego i nie przegrywam. Tego popołudnia burmistrz Herrera zwołał nadzwyczajne posiedzenie zarządu szkolnego. Rodzice zapełnili audytorium. Burmistrz wskazał na Elenę. Ta nauczycielka stworzyła chaos w naszej spokojnej szkole. Przepraszam, krzyknął głos. Jasmin Rodriguez wstała drżąc, ale zdeterminowana. Czy mogę coś powiedzieć? Inni uczniowie też zaczęli wstawać. Sofia, Marcos, nawet dzieci, których Elena nie znała. Ricardo Herrera dręczył mnie przez trzy lata, powiedziała Jasmin głosem stającym się coraz mocniejszym. Zgłosiłam to pięć razy. Nic się nie stało. Panna Morales to pierwsza nauczycielka, która mu się przeciwstawiła. Jeden po drugim uczniowie dzielili się swoimi opowieściami. Lata nękania, zastraszania, nadużywania władzy. Kłamstwa, belkotał burmistrz Herrera. Właściwie dyrektor I T wstał. Znaleźliśmy coś interesującego. Deepfake nie był jedyną rzeczą na tym komputerze. Jest cały folder oznaczony wpływ skompromitujący, mi zdjęciami i informacjami o dziesiątkach uczniów. Audytorium wybuchło. W chaosie oficer Martinez aresztował Ricardo za spisek w celu dystrybucji szkodliwych materiałów i cyberprześladowanie. Później tej nocy Elena pakowała się, gdy Sofia zapukała. Panna M, grupa z nas chciała ci podziękować. To, co zrobiłaś, zmieniło wszystko. Elena spojrzała na grupę uczniów. Teraz stali wyżej. Już się nie bali. Wy zmieniliście wszystko. Znaleźliście swoje głosy. Ja tylko wam pokazałam, że możliwe jest ich używanie. Trzy tygodnie po aresztowaniu Ricardo, Elena pracowała nad swoją poranną rutyną w pustej siłowni, gdy burmistrz Herrera pojawił się z dwoma dużymi mężczyznami w garniturach. Więc plotki są prawdziwe, powiedział. Elena odwróciła się, jej ciało zmieniło się w pozycję obronną. To własność szkolna, włamiecie się. Jestem właścicielem tej szkoły, warknął Herrera. Jestem właścicielem całego tego miasta i za chwilę dowiesz się, co się dzieje z ludźmi, którzy mi się przeciwstawiają. Grozisz mi, bo nagrywam to, wskazała na kamerę bezpieczeństwa. Twarz Herrera się pociemniała. Jeden z jego ludzi wyjął urządzenie, wycelował je w kamerę. Czerwone światełko zgasło. Teraz będziemy mieli rozmowę o wycofaniu zarzutów przeciwko mojemu synowi.
Nie wycofam niczego. Twój syn jest dokładnie tam, gdzie należy. Herrera skinął na swoich ludzi. Pokażcie jej, co się dzieje z bohaterami. Pierwszy mężczyzna ją zaatakował, ale Elena uniknęła jego chwytu, użyła jego momentum przeciwko niemu i wysłała go rozbijającego się o trybuny rzutem biodra. Drugi mężczyzna był mądrzejszy, miał trening. Elena zablokowała jego uderzenie, złapała jego ramię i zadała trzy szybkie ciosy w punkty nacisku, które zostawiły go dysząc. Stop. Herrera cofnął się w kierunku drzwi. Nie możesz. To napaść. Obrona własna, poprawiła Elena. Twoi ludzie mnie zaatakowali. Broniłam się, tak jak udokumentowałam wszystko o twoim synu. Tak jak nagrałam całą tę rozmowę na moim telefonie. Pokazała aplikację nagrywania wciąż działającą. Zanim Herrera mógł odpowiedzieć, drzwi otworzyły się gwałtownie. Dyrektor Coleman wszedł z ochroniarzami i funkcjonariuszami policji. Burmistrz Herrera, powiedział oficer Martinez. Jest pan aresztowany za groźby kryminalne, włamania i spisek w celu popełnienia napaści. To pułapka, krzyknął Herrera, gdy go kajdankowali. Do dziewiątego rano film, który Elena nagrała, był dowodem w sprawie kryminalnej. Do południa ktoś go wypuścił do mediów. Do piętnastu był w trendach krajowych pod nauczycielka kontratakuje. W ciągu następnych dni historia eksplodowała poza wszystko, co Elena mogła sobie wyobrazić. Zespoły informacyjne rozbili obóz przed szkołą. Prośby o wywiady się przepełniły. Doktor Morgan z Państwowego Departamentu Edukacji zadzwoniła. Odkąd twoja historia stała się wiralna, otrzymaliśmy ponad trzysta raportów nauczycieli z całego kraju stojących w obliczu podobnych sytuacji. Czy rozważyłabyś przewodzenie Państwowej Grupie Roboczej do spraw bezpieczeństwa szkolnego? Czy mogę nadal uczyć w pół etatu? Tak, chcemy, żebyś pozostała połączona z rzeczywistym doświadczeniem sali lekcyjnej. W takim przypadku tak, zrobię to. Tego piątku liceum Robledal miało swoje pierwsze zgromadzenie od aresztowań. Coleman ogłosił nowe polityki, obowiązkowe raporty, anonimowe linie donosów, zewnętrzny nadzór. Ale kontynuował. Polityki to tylko papier bez ludzi dość odważnych, by je egzekwować. Dlatego panna Morales będzie służyć jako nasza nowa koordynatorka obrony studenckich. Audytorium wybuchło oklaskami. Gdy Elena przemawiała, utrzymała to w prostocie.
Nie jestem bohaterką. Jestem nauczycielką, która robiła to, co każdy nauczyciel powinien robić – chronić uczniów. Prawdziwymi bohaterami są uczniowie, którzy znaleźli swoje głosy. O dziewiętnastej po zgromadzeniu uczeń pierwszej klasy podszedł niepewnie. Czy mogłabyś nas nauczyć samoobrony? Elena uśmiechnęła się. Porozmawiam z dyrektorem Colemanem o programie pozalekcyjnym, ale pamiętaj, sztuki walki nie dotyczą walki. Dotyczą dyscypliny, pewności siebie i wiedzy, że możesz chronić siebie i innych, jeśli to konieczne. Później znalazła list wsunięty pod swoje drzwi. Pismo Ricardo. Pana Morales, wiem, że prawdopodobnie to wyrzucisz, ale musiałem to napisać. Jestem w więzieniu okręgowym, oczekując procesu i miałem czas pomyśleć. Miałaś rację we wszystkim. Byłem zastraszaczem, tchórzem chowającym się za władzą mojego ojca. Nie proszę o przebaczenie, nie zasługuję na nie, ale chciałem, żebyś wiedziała, że wykorzystam mój czas tutaj na zmianę. Prawdziwą zmianę. Dziękuję za bycie pierwszą osobą, która mnie rozliczyła. Ricardo Herrera. Elena złożyła go ostrożnie i włożyła do szuflady swojego biurka. Ludzie mogli się zmienić, mając szansę i wybór. Gdy rok szkolny zbliżał się do końca, Elena zastanawiała się nad transformacją. Liceum Robledal stało się modelem dla szkół na poziomie krajowym. Ceremonia ukończenia szkoły seniorów była szczególnie wzruszająca. Sofia Chen wygłosiła przemówienie o odwadze, przypisując to bezpośrednio Elenie. Po ukończeniu szkoły mężczyzna w średnim wieku podszedł do niej. Jestem Jaime Morrison, wuj Jasmin. Chciałem ci podziękować. Moja siostrzenica była w ciemnym miejscu, zanim przyjechałaś. Uratowałaś jej życie. Dosłownie. Doktor Morgan zadzwoniła z wiadomościami. Gubernator chce rozszerzyć program na poziom krajowy. Departament Edukacji jest zainteresowany stworzeniem nowej pozycji. Krajowy koordynator do spraw bezpieczeństwa uczniów i obrony. Praca jest twoja, jeśli ją chcesz. Elena spojrzała z powrotem na liceum Robledal, na uczniów wciąż świętujących na trawniku. Czy mogę pomyśleć? Tej nocy Alejandro Torres pojawił się przy jej drzwiach. Panna Morales, zaczynam w koledżu społeczności jesienią program sprawiedliwości karnej. Chcę zostać doradcą młodzieży, pomagać dzieciom, zanim popełnią błędy, które ja popełniłem. A to dzięki tobie. Po tym jak wyszedł, Elena podjęła decyzję. Przyjmie krajową pozycję, ale nigdy nie przestanie uczyć, dzieląc swój czas, by utrzymać to ważne połączenie podczas pracy nad ochroną milionów więcej. Sześć miesięcy później Elena stała przed kongresem, zeznając w sprawie ustawodawstwa dotyczącego bezpieczeństwa szkolnego. Każdego dnia w Ameryce, powiedziała, patrząc bezpośrednio na komitet. Tysiące uczniów cierpi w milczeniu, bo stworzyliśmy systemy, które chronią potężnych zamiast bezbronnych. Po jej zeznaniu senator Williams podszedł.
Twoja historia zainspirowała podobne ruchy w dwunastu stanach. Ustawodawstwo, które proponujemy, ustawa Eleny, będzie nakazywać protekcje, które wprowadzałaś. Tej nocy Sofia zadzwoniła. Panna M, kongres ją przyjął. Ustawa Eleny przeszła. Każda szkoła w Ameryce będzie musiała implementować protokoły przeciwko zastraszaniu oparte na twoim modelu. Elena uśmiechnęła się, myśląc o wszystkich uczniach, którzy nigdy nie będą musieli stawiać czoła temu, co znosiła Jasmin. To nie moja ustawa, Sofia. Należy do każdego ucznia, który znalazł swój głos, każdego nauczyciela, który znalazł swoją odwagę i każdej społeczności, która wybrała zmianę ponad wygodę. Walka się nie skończyła, nigdy się nie skończy. Ale teraz miliony uczniów będą mieli to, co znalazło liceum Robledal, nadzieję, ochronę i obietnicę, że ktoś się za nich postawi. A czasami to wszystko, czego potrzeba, by zmienić świat.